Witam w kolejnym odcinku serii filmów poświęconej logomocji. Tym razem pokażę, jak wykorzystując procedury bez parametru wykonać przykładową figurę składającą się z figur foremnych. W pierwszej kolejności należy sobie stworzyć procedurę rysującą trójkąt. Przypominam, że procedury najlepiej jest w wersji demo tworzyć tutaj z tego paska komunikacyjnego. Więc tworzę trójkąt. Od razu procedurę zamknę i wszystkie konieczne kroki wykonam tutaj z tego miejsca. Ustalam grubość pisaka na dwa, żeby obramowanie było grubsze. Ustalam kolor pisaka na zero, żeby procedura zawsze zaczynała rysowanie od koloru czarnego, dlatego że w pewnym momencie będziemy zmieniać kolor pisaka, żeby zamalować naszą zamkniętą figurę. Teraz wykorzystuję komendę powtórz trzy razy, ponieważ rysuję trójkąt N P sto dwadzieścia, P W trzysta sześćdziesiąt dzielone na trzy. I teraz tą moją procedurę zamknę, żeby sprawdzić, czy ona się właściwie narysowała. Tak, jest narysowana w sposób właściwy, dlatego teraz mogę spokojnie zająć się zamalowaniem figury. Obracam żółwia o trzydzieści stopni w prawo. Dlaczego o trzydzieści? Dlatego, że tutaj jest kąt sześćdziesięciu stopni, więc P W trzydzieści obróci żółwia w ten sposób, że on będzie ustawiony przodem do wnętrza figury. Podnoszę żółwia, przesuwam go do przodu i od razu opuszczam. Również przypominam, że tak szybko jak się da, żółwia należy opuścić przed zamalowaniem figury. Ustalam kolor pisaka na jakiś, zamalowuję i cofam żółwia w miejsce, z którego przyszedł. Obracam go z powrotem w lewo, tak żeby on był w takiej pozycji, w jakiej widzimy go tutaj, czyli w lewo o trzydzieści, dlatego że tutaj gośmy w prawo obrócili o trzydzieści stopni. I z powrotem ustalam kolor pisaka na czarny. Sprawdzam, co mi wyszło. Czyszczę w pierwszej kolejności, wywołuję trójkąt. OK. Chciałabym teraz stworzyć procedury, które będą rysowały wielokąty foremne wyższe niż trójkąt, czyli czworokąt, pięciokąt, sześciokąt i tak dalej. Z tego też tytułu tutaj tworzę procedurę kwadrat. Ja ją sobie nazwę K W, żeby mniej pisać. Wykorzystam moją procedurę trójkąt.
W zasadzie tutaj całą jej treść. Przechodzę do procedury K W. I tak naprawdę tutaj nam się zmienia kilka rzeczy. Po pierwsze powtarzamy cztery razy, więc przez cztery również musimy podzielić. No i zmienię kolor również wypełnienia. Sprawdzę, czy wyszło poprawnie. Tak, jest ok. No więc tak samo sobie stworzę pięciokąt. Tutaj też sobie wkleimy procedurę, poprzednią część poprzedniej procedury, zmieniając odpowiednie wartości. Oczywiście tutaj ustalenie koloru pisaka, czyli ten numerek może być różny, no wcale nie musi być równy, równy temu. Wywołuję sobie procedurę pięciokąt, jest OK. No to teraz stworzę sobie sześciokąt. Na takiej samej zasadzie jak tworzyłam poprzednie figury, tutaj zmieniając odpowiednie parametry. Znowu sobie tutaj sprawdzę, czy wyszło mi tak, jak chciałam. Jest OK. Dobra. Na takiej samej zasadzie możemy tworzyć wielokąty z większą ilością wierzchołków. My sobie tutaj zatrzymamy się teraz na sześciokącie, żeby nie tracić już czasu. I teraz, jeżeli wywołamy sobie w tym momencie jeszcze pozostałe wielokąty, no tutaj wpisałam akurat złą nazwę mojej procedury. O, już jest OK. No oczywiście, jeżeli tych wielokątów będzie więcej, to ta figura będzie tutaj większa. I teraz ja bym chciała utworzyć jedną procedurę, która narysuje tą figurę, którą tutaj widzimy. Więc ja to wyczyszczę. Stworzę procedurę o nazwie figura. I teraz musimy uważać, żeby rysować tutaj od najwyższego wielokątu. Ja zaraz pokażę, dlaczego od najwyższego. Czyli wpisuję sześć, pięć, K W i trójkąt. Wywołuję procedurę figura. Wykonało się tak, jak należy. Jeżeli byśmy natomiast e, chcieli wykonać tą procedurę figura rysując najpierw od trójkąta, to proszę zwrócić uwagę, co się zadzieje.
Dzieje się tak dlatego, że on owszem rysuje te figury na żółw, tylko on ich nie zamalowywuje. Dlaczego? Dlatego, że w tej procedurze każdej jednej ja przesuwam żółwia w to miejsce, więc on po prostu nie wychodzi poza obramowanie trójkąta. Dlatego w takich sytuacjach należy zaczynać rysowanie od tej figury największej, żeby zamalowywał każdą z nich, a nie tylko nasz trójkąt. W tym filmie to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę.